Tu Radio Impuls T W R Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Rozpoczynamy dzisiaj studia tej części Księgi Jeremiasza, gdzie zapisane są proroctwa pochodzące z okresu przebudzenia duchowego w Jerozolimie za panowania króla Jozjasza. Poznamy dzisiaj treść siódmego i ósmego rozdziału Księgi Jeremiasza.
W początkowych sześciu rozdziałach Księgi Jeremiasza zawarte są proroctwa pochodzące z pierwszego pięcioletniego okresu działalności Bożego Proroka. Drugą grupę proroctw, zapisaną w rozdziałach od siódmego do dziesiątego, stanowią wypowiedzi Jeremiasza pochodzące z okresu reformy religijnej dokonywanej w Jerozolimie przez króla Jozjasza. Był to czas duchowego przebudzenia, wywołany odnalezieniem Księgi Prawa Bożego w świątyni przez arcykapłana Hilkiasza. Król Jozjasz postanowił odrestaurować świątynię i przywrócić w niej służbę kapłańską i lewicką. Usunął też wszystkie świątynki pogańskie w ziemi judzkiej i wezwał cały lud do powrotu do kultu jedynego Boga. Kapłan Hilkiasz był prawdopodobnie ojcem Jeremiasza. Zgodnie ze słowami otwierającymi księgę, słowa Jeremiasza, syna Hilkiasza, z rodu kapłańskiego. Jest bardzo prawdopodobne, że Jeremiasz, który miał w tamtym czasie dwadzieścia kilka lat i był mniej więcej w wieku Jozjasza, był zaprzyjaźniony z królem i popierał jego reformy. Jeremiasz jednak widział niebezpieczeństwo powierzchownego, płytkiego zreformowania religijnego życia bez głębokiej duchowej odnowy. W jego wypowiedziach pochodzących z tamtego okresu wyczuwa się niepokój, obawę, że przebudzenie duchowe w Jerozolimie nie przyniesie pożądanych efektów. Tak więc Jeremiasz z jednej strony cieszy się z tego, że odnaleziono Księgę Bożego Prawa i odnowiono świątynię, w której na nowo sprawowana jest służba kapłańska, ale z drugiej strony przestrzega przed płytkim, powierzchownym traktowaniem spraw wiary. Od początku siódmego rozdziału Księgi Jeremiasza czytamy: Słowo, które Pan skierował do Jeremiasza. Stań w bramie świątyni i głoś następujące słowa. Słuchajcie słowa Pańskiego, wszyscy z Judy, którzy wchodzicie tymi bramami, aby oddać pokłon Panu. To mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Poprawcie postępowanie i wasze uczynki, a pozwolę wam mieszkać na tym miejscu. W czasie reformy religijnej, po odnowieniu świątyni przez króla Jozjasza, wielu ludzi przychodziło tu niekoniecznie z głębokich pobudek duchowych, ale z ciekawości, z odkrytej na nowo tradycji.
Albo też dlatego, że chodzenie do świątyni stało się modne. Natomiast życie tych ludzi nie uległo zasadniczej zmianie. Brak było objawów nawrócenia i gruntownej przemiany w postępowaniu na co dzień. Dlatego Jeremiasz na polecenie Pana woła: słuchajcie słowa Pańskiego, wszyscy z Judy, którzy wchodzicie tymi bramami, aby oddać pokłon Panu. To mówi Bóg Izraela. Poprawcie postępowanie i wasze uczynki. Bogu nie chodzi o obrzędową religijność. Chodzi mu o przemianę naszego postępowania na co dzień. Posłuchajmy, o co dalej woła Jeremiasz. Nie ufajcie słowom kłamliwym, głoszącym świątynia Pańska, świątynia Pańska, świątynia Pańska. Takie zdania skandowali lewici przy wejściu do świątyni, witając pielgrzymów. Chcieli w ten sposób podkreślić niezniszczalność świątyni i podnieść jej autorytet. Zapewne wielu przybywających do świątyni mówiło: o, jak wspaniale ją odnowiono! Czyż nie jest piękna? Jak to dobrze, że znowu ją mamy. Jest tak jak dawniej. Wszystko w porządku. Nic nam nie grozi. Pan jest z nami. Fałszywe jest takie poczucie bezpieczeństwa. Pamiętamy, że Jezus przestrzegał przed takim spojrzeniem. Płakał nad Jerozolimą, widząc nadchodzące zniszczenie. Sam budynek świątynny nic nie znaczy, niczego nie gwarantuje. Rzeczywiste bezpieczeństwo daje łączność z Bogiem, osobista więź ze Zbawicielem. Stało się tak, jak zapowiadał Jezus. Świątynia została zburzona przez wojska rzymskie w siedemdziesiątym roku naszej ery, a więc w trzydzieści kilka lat po wypowiedzeniu przez Jezusa owych słów. Podobnie było w czasach Jeremiasza. Świątynia została zniszczona trzydzieści kilka lat po wypowiedzeniu przez niego proroczych słów o upadku Jerozolimy. Nie mamy się przywiązywać do budynku, do obrzędu, do tradycji. Mamy związać się z żywym Panem. Świątynia to tylko symbol. Chrystus to rzeczywistość. Żeby wyobrazić sobie lepiej atmosferę tamtych dni i zrozumieć w pełni słowa Jeremiasza, trzeba zaglądnąć do ksiąg kronik. Tam znajdujemy opowieść o tym, jak odnaleziono w świątyni Księgę Bożego Prawa. Najpierw została ona odczytana przed królem, a potem przed całym ludem w obecności starszyzny jerozolimskiej. Odnowiono wtedy przymierze z Bogiem i rozpoczęto świętowanie Paschy, bo nadeszła na nią pora. Nie obchodzono tak Paschy w Izraelu od czasu proroka Samuela, czytamy w drugiej księdze Kronik.
I żaden z królów izraelskich nie obchodził tak Paschy, jak ją obchodził Jozjasz, kapłani i lewici, i cały Juda, i Izrael, który się tam znajdował, i mieszkańcy Jerozolimy. Musiało to być wspaniałe przeżycie dla ludu judzkiego. Wszystkie rodziny zasiadły przy stole i spożywały baranka paschalnego. Potem przez siedem dni obchodzono święto przaśników. Na ołtarzu w świątyni składano ofiary całopalne. Śpiewacy, potomkowie Asafa, znajdowali się na swych stanowiskach, zgodnie z poleceniami Dawida, Asafa, Hemana i Jedutuna. Odźwierni czuwali przy każdej bramie. Nie potrzebowali oni odchodzić od swej pracy, ponieważ bracia ich, lewici, przygotowali im posiłek. Panowała wspaniała atmosfera. Z kronik dowiadujemy się, że podobnie obchodzono wszystkie święta żydowskiego kalendarza. Powrócono do składania ofiar całopalnych i przebłagalnych. W świątyni na nowo rozbrzmiewał śpiew potomków Asafa. Wszystko to było piękne i dobre, ale czegoś tu brakowało, czegoś nie dostawało. Prorok Jeremiasz patrzył przenikliwie i nasłuchiwał głosu Boga. Otrzymał polecenie: stań w bramie świątyni i głoś następujące słowa. To mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Poprawcie postępowanie i wasze uczynki. O to chodzi Bogu. O przemianę życia, o zmianę postępowania na co dzień. Posłuchajmy, jak Boży prorok woła dalej w imieniu Pana. Albowiem jeżeli naprawdę poprawicie wasze postępowanie i jeżeli będziecie się kierować wyłącznie sprawiedliwością jeden wobec drugiego, jeśli nie będziecie uciskać cudzoziemca, sieroty i wdowy, i jeśli krwi niewinnej nie będziecie rozlewać na tym miejscu, i jeżeli nie pójdziecie za obcymi bogami na waszą zgubę, wtedy pozwolę wam mieszkać na tym miejscu w ziemi, którą dałem przodkom waszym od dawna i na zawsze. Jeżeli naprawdę poprawicie wasze postępowanie, jeżeli będziecie się kierować sprawiedliwością, jeśli okażecie serce sierocie, wdowie, sąsiadowi, a może własnej żonie, żeby czuła się kochana, własnym dzieciom, żeby odczuwały ciepło domu rodzinnego. Dzieci muszą wiedzieć, że są otoczone troskliwą, serdeczną, opiekuńczą, ale i mądrą, dyscyplinującą miłością. Czy słyszymy głos Boga? Czy zdajemy sobie sprawę, że Bóg do nas przemawia? Oto wy na próżno pokładacie ufność w zwodniczych słowach. Nieprawda? Kraść, zabijać, cudzołożyć, przysięgać fałszywie, palić kadzidło Baalowi, chodzić za obcymi bogami, których nie znacie.
A potem przychodzicie i stajecie przede mną w tym domu, nad którym wzywano mojego imienia, i mówicie, oto jesteśmy bezpieczni, by móc nadal popełniać te wszystkie występki. Mieszkańcy Jerozolimy czuli się bezpieczni, bo przecież to w ich mieście stała świątynia, w której swoją obecność manifestował żywy Bóg, Pan nieba i ziemi. Judejczycy uważali, że Boża obecność daje tej świątyni absolutną gwarancję nietykalności oraz pomyślności dla modlących się w niej, ale nie wyciągali stąd żadnych wniosków w postępowaniu na co dzień. Żyli niemoralnie. Kradzież, zabójstwo, cudzołóstwo. To wszystko występowało w ich życiu i tego Bóg nie mógł zaakceptować. Dlatego też pozwolił, by świątynia jerozolimska została zniszczona i by lud judzki dostał się do niewoli. Mimo pozornego przebudzenia duchowego, mimo uczestniczenia w nabożeństwach, w świętach, ludzie ci zostali przez Boga osądzeni, ukarani, bo nie zmieniło się ich postępowanie, nie nastąpiła przemiana ich codziennego życia. A jak jest z nami? Co z naszym postępowaniem? Co z naszą moralnością? Co z naszą wrażliwością na potrzeby innych? Nie możemy czuć się bezpieczni, jeśli postępujemy samolubnie, niemoralnie. Słowa Pana są wyraźne. Przychodzicie i stajecie przede mną i mówicie, jesteśmy bezpieczni, by móc nadal popełniać te wszystkie występki. I dalej, może jaskinią zbójców stał się w waszych oczach ten dom, nad którym wzywano mojego imienia? Ja to dobrze widzę, wyrocznia Pana. Świątynia może stać się jaskinią zbójców. To wstrząsające słowa. Kiedy tak się dzieje? Gdy przychodzą tu zbójcy, grzesznicy, którzy zamiast pokutować, uważają, że wszystko jest w porządku, bo przecież znajdują się w świątyni, przychodzą do domu Bożego. Jaskinią zbójców stał się w waszych oczach ten dom. Ja to dobrze widzę, mówi Pan. Pamiętamy, że podobne słowa wypowiedział Jezus, gdy kilkaset lat później wszedł do świątyni w Jerozolimie. Została odbudowana, znów tętniła życiem, ale nie życiem duchowym, nie pokorną, szczerą modlitwą. Ludzie za dni Jeremiasza i w czasach ziemskiej misji Jezusa postępowali podobnie. Pan i jego prorok zobaczyli świątynię jako jaskinię zbójców, dlatego że ludzie przybywający tu na święta w ciągu całego tygodnia postępowali jak zbójcy. Okradali swoich bliźnich, oszukiwali, kłamali, cudzołożyli. Ich postępowanie na co dzień nie uległo zmianie. Byli uduchowieni tylko w czasie religijnych ceremonii.
Dzisiaj wielu ludzi także wierzy w to, że w uroczystościach religijnych tkwi jakaś szczególna moc. Ale prawda jest taka, że o prawdziwym działaniu Ducha Bożego, o autentycznym duchowym przebudzeniu można mówić tylko wtedy, gdy w życiu ludzi dokonuje się zdecydowana przemiana. Tylko wtedy, gdy zaczynają żyć zgodnie z prawdą Bożego Słowa, gdy gotowi są wypełniać wolę Boga na co dzień. Dalej czytamy o niezwykłym poleceniu, jakie prorok otrzymał od Pana. Ty zaś nie wstawiaj się za tym narodem, nie zanoś za niego błagań ani modlitw, ani też nie nalegaj na mnie, bo cię nie wysłucham. Nie módl się, Jeremiaszu. Nie proś mnie więcej o ratunek dla tych ludzi, bo postanowiłem, że poślę ich w niewolę, gdyż są nieposłuszni, źli, zakłamani. To wyraźne polecenie Pana jest zapowiedzią upadku Jerozolimy. Dlaczego tak się musiało stać? Posłuchajmy. Czy nie widzisz, co czynią w miastach Judy i na ulicach Jerozolimy? Synowie zbierają drewno, ojcowie rozpalają ogień, a kobiety ugniatają ciasto, by robić pieczywo ofiarne dla Królowej Niebios, a nadto wylewają ofiary z płynów dla obcych bogów, by mnie obrażać. Ludzie przychodzili do świątyni, ale równocześnie oddawali cześć obcym bóstwom. Składali ofiary pogańskim bożkom, w tym także Królowej Niebios. I dzisiaj musimy pamiętać, że jest jeden król nieba i ziemi i tylko Jemu należna jest wszelka chwała i cześć. Wszelkie inne obrzędy, ceremonie są bałwochwalstwem, obrazą dla jedynego prawdziwego Boga. Pan mówi przez proroka: składają ofiary obcym bogom, by mnie obrażać. Czy mnie obrażają? Wyrocznia Pana, czy raczej siebie samych, na własną hańbę? Dlatego to mówi Pan. Oto się żar gniewu mojego rozlewa na to miejsce, na ludzi i na zwierzęta, na drzewa polne i na owoce ziemi. Płonie i nie zagaśnie. Ogień Bożego gniewu, ogień Bożego sądu dotknął Jerozolimę i całą ziemię judzką. Królestwo judzkie przestało istnieć, świątynia została zburzona. Tak stało się dlatego, że ludzie nie usłuchali głosu Boga, gdy do nich przemawiał. Dałem im tylko przykazanie: słuchajcie głosu mojego, a będę wam Bogiem, wy zaś będziecie mi narodem.
Chodźcie każdą drogą, którą wam rozkażę, aby się wam dobrze powodziło. Posłuszeństwo Bogu i Jego Słowu jest czymś jedynym, czego On od nas oczekuje. Posłuchajmy, jakie słowa Pana prorok przekazuje dalej. Nie usłuchali mnie, ani nie nadstawiali swych uszu. Uczynili twardym swój kark, stali się gorszymi niż ich przodkowie. Powiesz im wszystkie te słowa, ale cię nie usłuchają. Będziesz wołał do nich, lecz nie dadzą ci odpowiedzi. I odezwiesz się do nich, to jest naród, który nie usłuchał głosu Pana, swego Boga, i nie przyjął pouczenia. Przepadła wierność, znikła z ich ust. Nie usłuchali głosu Pana, nie przyjęli Bożego Słowa. To jest powód, dla którego Bóg ich osądził. Ostrzyż swe włosy i odrzuć je i podnieś lament żałobny na wyżynach, ponieważ Pan odrzucił i odepchnął pokolenie zasługujące na jego gniew. Albowiem synowie Judy czynili nieprawość przed moimi oczami, wyrocznia Pana. Umieścili swe obrzydliwe bożki w domu, nad którym wzywano mojego imienia, aby go zbezcześcić. I zbudowali wyżynę Tofet w dolinie Ben-Hinnom, aby palić w ogniu swoich synów i córki, czego nie nakazałem i co nie przyszło mi nawet na myśl. Judejczycy nawet swoje dzieci składali w ofierze pogańskiemu bożkowi Molochowi. Wielki był upadek moralny i duchowy Izraela i Judy. A jak jest dzisiaj? Czy słuchamy głosu Boga? Czy żyjemy zgodnie z prawdą Bożego Słowa? Czesław Miłosz napisał w jednym z wierszy o szklanych ekranach Molocha. Porównał wpływ mass mediów na dzieci do składania ich ofierze pogańskiemu bożkowi. Rzeczywiście, gdy pozwalamy dzieciom godzinami wpatrywać się w ekrany telewizyjne, oddajemy je Molochowi niemoralności, przemocy, gwałtu. Pozbawiamy je swojej opieki, ochrony. Nie uczymy dobroci, prawdy. Nie okazujemy miłości. Oddajemy je światu przemocy i zła. Dzieje się tak dlatego, że sami nie słuchamy głosu Boga. Nie poznajemy woli Boga i nie pragniemy jej wykonywać. Nie trwamy w bliskiej więzi z jedynym żywym Bogiem. A tylko to prowadzi do duchowego przebudzenia, do duchowego życia. W następnym, ósmym rozdziale Księgi Jeremiasza znajdujemy kolejne słowa upomnienia. Uważałem pilnie i słuchałem. Nie mówią jak trzeba. Nikt nie żałuje swej przewrotności, mówiąc, co uczyniłem. Każdy biegnie dalej swoją drogą, niby koń cwałujący do bitwy.
Nawet bocian w przestworzach zna swoją porę. Synogarlica, jaskółka i żuraw zachowują czas swego przylotu. Naród mój jednak nie zna prawa pańskiego. Instynkt ptaków jest niezawodny, w przeciwieństwie do postawy ludu Bożego. Ludziom brak duchowego rozeznania. Nikt nie żałuje swojej przewrotności. Nie zastanawia się, co uczyniłem. Każdy biegnie swoją drogą, niby koń cwałujący do bitwy. Dominuje bezmyślność. Brakuje głębszej refleksji, zastanowienia się, rozsądku, mądrości. Mędrcy będą zawstydzeni, zatrwożą się i zostaną pojmani. Istotnie odrzucili słowo pańskie, a mądrość na co im się przyda? Koronnym grzechem ludzkości jest odrzucenie Bożego Słowa, Bożego objawienia i kierowanie się własną mądrością. To prowadzi do oddalenia się od Boga i w efekcie do życiowej klęski. Jeremiasz woła na koniec: Jestem złamany załamaniem się córy mojego ludu. Jestem okryty żałobą i ogarnęło mnie przerażenie. Któż uczyni moją głowę źródłem wody, oczy moje fontanną łez, bym mógł dniem i nocą opłakiwać zabitych córy mojego ludu? Prorok wie, że Jerozolima i cała Juda zostaną pokonane, zniszczone, doszczętnie zrujnowane. Jeremiasz opłakuje tych, którzy zginą. Widzi nadchodzącą tragedię, ale jego rodacy nie słuchają słów Pana. Są głusi na wołanie proroka i to spowoduje ich totalną klęskę. To wielka przestroga dla nas, dla naszego narodu. Słuchajmy głosu Pana, przyjmujmy Jego słowo, żebyśmy nie musieli wołać jak lud judzki. Minęły żniwa, skończyła się letnia pora, a my nie jesteśmy wybawieni.
W czasie następnej audycji poznamy dalsze przestrogi i upomnienia Bożego Proroka. Studiować będziemy kolejne fragmenty Księgi Jeremiasza.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej w w w kropka t w r polska kropka org. Polecamy także strony w w w kropka t w r trzysta sześćdziesiąt kropka org oraz w w w kropka t t b kropka org.
Był to program Impuls T W R Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce.
Drodzy słuchacze, nasze audycje istnieją dzięki Wam, ludziom, którym bliskie jest głoszenie słowa i wartości, które niosą dobro. Radio jest dziś kosztowne, dlatego działamy przez internet i potrzebujemy Waszego wsparcia. Każda, nawet niewielka wpłata pomoże nam wzrastać, rozwijać się i docierać dalej. Numer konta znajdziecie nad komentarzami. Z całego serca dziękujemy za Waszą dobroć i zaangażowanie. Razem możemy więcej. Zostańcie z Bogiem.